Drodzy Państwo, smuci mnie jedna sprawa, mianowicie komentarze, jakie są wysuwane wobec papieża Franciszka w kontekście jego działań, czy raczej rzekomego braku działań wobec wojny na Ukrainie. I tym bardziej mnie smuci to, że bardzo wielu publicystów, nawet katolickich, stawia papieżowi w moim pojęciu zupełnie nieuprawnione zarzuty. Dlaczego? Od 24 lutego papież Franciszek jest jedną z publicznych postaci świata, która najbardziej się angażuje w konflikt na Ukrainie, w próbę rozwiązania tej wojny. Przypomnę, że jeszcze zanim ta wojna wybuchła, zanim armia rosyjska brutalnie, łamiąc wszelkie prawo międzynarodowe i tak dalej, wkroczyła na terytorium niepodległej Ukrainy, to Stolica Apostolska, czyli urzędy wspierające papieża i jego dyplomacja, zaproponowała Stolica Apostolska próbę jakiejś mediacji pomiędzy Ukrainą a Rosją, która by mogła zmierzać do uniknięcia tego zbrojnego konfliktu. Nie zostało to przyjęte, ale cały czas papież po wybuchu tej wojny podtrzymuje gotowość Stolicy Apostolskiej jako bardzo ważnego podmiotu prawa międzynarodowego, jako takiego publicznego, globalnego autorytetu, do ewentualnego zaangażowania się w jakiś proces mediacyjny. Papież rozmawia na ten temat nie tylko z prezydentem Ukrainy, nie tylko jego sekretarz, z ministrem Ławrowem rosyjskim, rozmawia z wieloma przywódcami europejskimi. Oczywiście nie znamy dokładnie, no bo <laughs> działania dyplomacji watykańskiej są zawsze ujawniane dopiero po latach. Nie wiemy dokładnie, na czym to polega, ale wiemy, że ta działalność jest bardzo intensywna. I dlatego właśnie, że papież liczy na możliwość wciąż porozumienia, choć ono może być bardzo trudne w każdym razie, jakiegoś porozumienia, które by zażegnało to mordowanie ludzi, mordowanie niewinnych, to dlatego nie chce wobec Rosji wypowiadać jakichś publicznych potępień, natomiast potępia zdecydowanie działania, jakie Rosja prowadzi na Ukrainie. I taki język dyplomacji, taki język w ogóle papiestwa był stosowany wobec wszystkich konfliktów wojennych przez wszystkich ostatnich posoborowych przynajmniej papieży. Tak samo mówił Paweł VI, Jan Paweł II i tak dalej, że nie mówił, nie wymieniał nigdy z nazwiska osób odpowiedzialnych za agresję czy za zbrodnie. Mówił o przekleństwie tych zbrodni i wszelkie takie zbrodnie były potępiane. Więc tutaj papież Franciszek absolutnie mieści się w nurcie wypowiadania się papiestwa w ciągu co najmniej ostatnich 50 lat. Kolejna sprawa. Myślę, że papież wprost nie potępia Rosji, także dlatego, że to byłoby zdecydowanie na rękę patriarchy Cyryla, czyli zwierzchnika rosyjskiego prawosławia, który, jak wskazał w wielu wypowiedziach, chce z tej wojny uczynić wojnę religijną. I to byłby dla niego argument, że papiestwo, czyli główna siła <laughs> Kościoła katolickiego, staje do wojny ze Świętą Rusią. I absolutnie papież w taką narrację nie chce wejść. A poza tym uświadommy sobie, że w każdym dosłownie publicznym przemówieniu papieża przez ten ostatni miesiąc pada potępienie wojny, pada współczucie dla ofiar, szczególnie ofiar cywilnych, pada wsparcie duchowe i wyrażenie solidarności z Ukrainą i papież oczywiście przyznaje Ukrainie prawo do obrony. Bo chociaż w nauczaniu Kościoła społecznym nie ma już, to zostało wycofane za Jana Pawła II, pojęcia wojny sprawiedliwej, Kościół każdą wojnę uważa za niesprawiedliwą, to przyznaje prawo do obrony koniecznej, włącznie z użyciem oczywiście sił militarnych. I taki jest stosunek do Ukrainy. Wysłał tam dwóch kardynałów, wysyła olbrzymią pomoc charytatywną, humanitarną i tak dalej, więc w sumie wobec tego ogromu wysiłków, jaki czyni i papież, i Stolica Apostolska, mówienie o tym, że papież się nie angażuje dostatecznie, że relatywizuje właśnie, kto tu jest winny, a kto jest ofiarą, jest po prostu, świadczy o nieznajomości faktów. Fakty są inne. Papiestwo i papież Franciszek niesamowicie się angażują i jeszcze ta wielka, można powiedzieć, to było ukoronowanie 25 marca, wielka, zbiorowa, globalna akcja modlitewna w intencji całego świata, nawrócenia oczywiście, ale przede wszystkim nawrócenia Rosji.